No, Bizon na testy. Wytestowało się łożysko. Znaczy się wysypało się. Zobaczymy, co to za łożysko w ogóle. Na początek. Na początek odkręcimy dekielek. Dobra. Zobaczymy, co tam jest schowane. Dzięki temu dekielkowi kulki nie, nie zapaliły chyba ścierniska. Uuu. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Tu było ognisko dosłownie w środku, tu się paliło. Zresztą widać, tylko, tylko leci. Popiół sam został, a tu wszystko czarne. Trzeba to oczyścić, zobaczyć, co tam jest za łożysko. Po oczyszczeniu tutaj ze spalenizny tych plewów wszystkich widzimy, że to jest łożysko w obudowie F dwieście dziewięć, jest kalamitka, czyli jest smarowane C K F dwieście dziewięć. To jest łożysko na pewno, yy, z, które ma z tyłu literkę K. Czy z przodu? Z tyłu będzie miało chyba. Może jakieś sześćdziesiąt dwa zero dziewięć K? Trudno powiedzieć mi, co to za łożysko. Wałek jest dosyć gruby. Chyba trzydziestka piątka. Czy jaka tam? Co tu jest napisane? dwa tysiące piąty rok. Tu jest ząbek, odbezpieczę ząbek, odkręcę tą nakrętkę. Będę się starał wbić w tamtą stronę ten pierścień. Może to łożysko zejdzie. Ono ma tutaj stożkowy ten, ten, taki stożkową tulejkę. Ząbek odbezpieczyłem. Nakrętka się odkręciła ładnie. Teraz czy ta podkładka z ząbkiem zeszła pięknie. No i tutaj tą tuleję wewnętrzną trzeba wbić w głąb. Ona ze stożka. Najlepiej było mieć taką jakąś dopasowaną rurę, żeby to uderzyć, no ale z taką rurą nie zawsze jest łatwo, żeby coś takiego mieć. Spróbuję coś takiego gdzieś znaleźć. Chyba że nakrętkę nakręcę i w nią uderzę. No ale to najlepiej mieć jakąś rurę, żeby to zwolnić to łożysko. Wyjątkowo lekko udało mi się cofnąć jakoś ten pierścień. Teraz trzeba podkręcać te nakrętki. Ale to widzę, trzeba kluczem przytrzymać. To jest klucz dwadzieścia dwa. Dobra, zeszło. Zejdzie? Zejdzie.
O. Ciekawe, czy to takie same nie jest jak na klawiszach, jakieś łożysko bardzo podobne. U K dwieście dziewięć. Już widzę nazwę. No dobra. Trzeba będzie tylko łożysko wymienić już. Wyczyścić tą osłonę. Tutaj spalenizna jest. Tu jest jeszcze pierścień. Nie wiem, czy ten pierścień nowy trzeba włożyć. Bo w komplecie z łożyskiem jest to. O, tutaj jest. O, to tak wygląda. Tuleja wciągana taka. Trochę się zgrzało. No dobra. Bizon schowany pod plandeką, bo padał deszcz. Header się nie udało schować. Ale jeszcze kombajn będzie kosił, to nie ma tragedii. Fajnie to zrobili, że tutaj nie ma większego problemu, żeby to wyjąć. Żadnych nie trzeba ściągaczy i nic. Lekko puknąć, zwolnić ten cały yy, tutaj stożkowy pierścień i łożysko wypada. Kulki jeszcze się nie posypały, ale było naprawdę bardzo gorąco. Widać zresztą, co tu się działo. Wszystko się paliło. Łożysko U K dwieście dziewięć. Jest to łożysko, które się zatarło. Może się nie zatarło, ale się po prostu tak zagrzało, że aż się zrobiło czerwone. W ścinaczu Wągrowiec. Podczas koszenia, jak Tomasz kosił ostatnio żyto. No i łożysko zostało zakupione drugie. Firma Timken, dosyć dobra firma. Bym powiedział, że chyba taki nawet Mercedes z... wśród łożysk. Nie wiem, czy ono nawet nie jest lepsze od S K F-a. S K F lubi być podłożo-, podebr-, pod, podrabiany. Timkena chyba nikt nie podrabia.
To łożysko, jak widać, U K dwieście dziewięć ma, ma takie specyficzne tutaj otworki, którymi dociera do niego smar. Tych otworków tutaj widzę na średnicy jest raz, dwa. Dosyć dobrze, że tak zrobili, bo dzięki temu to łożysko można od czasu do czasu przesmarować. W ogóle to łożysko jest dosyć ciekawym łożyskiem, gdyż to łożysko jest dlaczego takim specyficznym łożyskiem? Bo ono tak, w środku nie jest, nie jest walcem i znaczy walcem, nie, nie jest prostopadłe i na wierzchu jest, jest okrągłe, czyli jest jakby wycinkiem jakiejś kuli, a w środku jest ze stożka. Dzięki temu to łożysko się dosyć fajnie montuje i demontuje. Do środka do tego łożyska przychodzi taka tuleja wciągana, która też ma stożek. O, proszę bardzo. Tutaj wchodzi taka tulejeczka i ona jest tutaj przez tą nakrętkę wciągana do środka i zaciskana na, na wale. Dzięki temu nie trzeba tego łożyska nabijać, wystarczy je przykręcić tak jakby. A żeby je zdjąć, to wystarczy puknąć, cofnąć. Ten stożek on puści, jest tutaj on rozcięty ładnie i dzięki temu możemy łożysko zdjąć. Ono jest tutaj kryte i metalem, i plastikiem, jakoś tak dziwnie ono zakryte. Nie tak jak każde zwykłe łożysko. Dosyć solidnie jest zaizolowane. Łożysko pracuje w specyficznej obudowie F dwieście dziewięć. W tej obudowie oczywiście jest miejsce na kalamitkę. O. Tą kalamitkę można tutaj trochę dokręcić, żeby ona się nie zgubiła. Łożysko natomiast, nie wiem, czy ono mi tu wejdzie, bo obudowa została świeżo pomalowana. Może trzeba tą farbę będzie wydrapać. Tym kanalikiem musi być do przodu, bo kalamitka widzę z przedniej części. To ma znaczenie w takim razie. Trzeba je tak włożyć i tutaj po włożeniu obrócić. Najlepiej, żeby otworek był naprzeciwko kalamitki, to wtedy na pewno będzie miał łatwiej smar dojść. O.
No się powinno tutaj dać obrócić. O. Ja tu mogę mieć kłopoty, żeby je wstawić, bo, bo ta farba tam weszła. Może tą farbę wydrapię, albo, albo trzeba będzie czymś mocniejszym tutaj zareagować na to łożysko. No ale ono tutaj tak wchodzi, później przychodzi ta tuleja. Dzięki temu to łożysko możemy ręcznie w zasadzie włożyć i zdjąć z wałka też bez żadnych ściągaczy. Tak sobie myślę, patrząc na to łożysko, że obudowa na przykład od młocarni, czy tu w tym przypadku akurat od odrzutnika z tymi legendarnymi łożyskami sześćdziesiąt trzy zero dziewięć w Bizonie, w zasadzie ma w środku chyba, no jest chyba trochę jednak większa tu średnica, ale to i żaden problem by było zrobić troszeczkę, może jest nawet większe łożysko od tego. I żeby w wale młocarni, gdyby w Bizonie były tego typu łożyska, raz, żeby było zdecydowanie łatwiej je zdemontować, dwa, żeby były smarowane. I myślę, że dzięki temu w odrzutniku i w młocarni one by dużo dłużej chodziły. No, demontaż też od obudowy młocarni jest prym-, prymitywnie prosty. Tak mi się zdaje, że to by było dobre rozwiązanie, gdyby tak zrobili w Bizonie. Może jeszcze w latach sześćdziesiątych czy tam na początku siedemdziesiątych nie było tego typu łożysk może jeszcze w produkcji z takimi rozwiązaniami fajnymi. A może były. Dlatego zastosowali takie tutaj proste rozwiązanie, ale kłopotliwe w mon-, może nie tyle w montażu, co w demontażu, bo łożysko trzeba, ciężko jest nieraz tej obudowy wyjąć, nieraz ta obudowa się połamie, tam nie ma z drugiej strony czasami jak się łożysko rozleci, jak je tam uderzyć. Zresztą ten otwór w stosunku do tego też jest tam średnica bardzo nieduża różnica jest tych średnic. No i no co jest tu, prawda, zabezpieczone tutaj pierścieniem Segera, żeby ono nie wypadło. Tam w tym przypadku nie ma potrzeby tych pierścieni montowania. No ale przede wszystkim smarowanie i montaż tego łożyska jest niemożliwe smarowanie, bo nie ma jak smarować. Tam ludzie otwierają ten dekielek przed założeniem, napychają pełno smaru, ile się tylko da i zamykają, że to niby dłużej będzie chodzić. Może i tak, niewykluczone. Dlatego alternatywą dla tych łożysk by było to łożysko. Nie wiem, które jest bardziej trwałe, które jest na większe przeciążenia.
Ale myślę, że długość pracy by była zbliżona, ale mając możliwość smarowania, może to jednak by pochodziło dużo, dużo dłużej. Także mam nowe łożysko, nową tulejkę. W sumie tamta jest chyba jeszcze dobra, ale może się da nową. H dwieście, nie, H trzysta dziewięć się założy. Będzie to pięknie pracować. Mam nadzieję, że kolejne dwadzieścia, no dziewiętnaście lat to łożysko chodziło. Rozdrabniacz Wągrowiec. Tak to wygląda. Timken U K dwieście dziewięć. Piękne łożysko. Bardzo ładne. Obudowę odnowiłem trochę, bo była przypalona, brzydka. Wyczyściłem ją, pomalowałem. Wygląda jak nowa. Bizon Super Z zero pięćdziesiąt sześć. Dzisiaj się zajmę montażem łożyska. Może Tomasz przyjdzie pomóc. Zobaczymy. Cześć Tomek.
Cześć, witam. Zobacz, Wacek, jak to szybko może dojść do po pożaru kombajnu, nie? Przez łożysko.
No właśnie na ścinaczu ono ma bardzo duże obroty. Nie wiem, jakie to są obroty, ale są większe jak na silniku.
No ale no, dużo większe, bo to jest przełożenie, nie? Zobacz, już się paliło, nie?
No to było, stąd już szły iskry spod tej pokrywki.
E, to na, najdziwniejsze, że to kurde mało co się nie zapaliły. E, jed, dwa kombajny w ciągu jednego dnia. W dwa kombajny na tym polu w ciągu jednego dnia. Nie wiem, coś kurde. Jakaś przestroga czy co?
Takie pole.
Tak?
Nie, przypadek chyba.
Nie no kurde, wiesz, tu cały czas kosisz, kosisz, przecież to łożyska smarowane. Ja tam przed wyjazdem zawsze smarowałem, nic się nie działo. Nawet puściłem mucanie nieraz na sucho, chodziłem tutaj wiatr, wiatr ustawiać tego, to przecież nic nie słyszałem, żeby tu warczało czy coś, nie?
Mhm. Ja powiem, że mój znajomy ma takiego wągrowca. Wyobraź sobie, że kalamitka była od spodu i w ogóle jej nie było.
No.
I pytanie teraz, ale szumiały strasznie te łożyska.
Aha. I długo chodził?
Nie wiem, ale on założył taki ścinacz. Chyba że...
Bo też niektórzy mówią, że niedobrze jest za często smarować te łożyska, że kulka kulkę popycha i te łożysko się potrafi popsuć przez to, że jest za bardzo smarowane.
Mhm.
Że one są szybko obrotowe łożyska i że tu takie niecałe pompnięcie, co tam dwanaście godzin, tylko przykładowo pół pompnięcia smarownicy. Że one nie lubi dużo smaru, bo one tak w sumie zakryte tutaj tym, nie?
No ono jest tak zakryte bardzo solidnie, bo ono jest zakryte metalem i, i plastikiem jednocześnie.
No. I ciekawe, czy to nie, nie racja, że no zobaczymy.
Czy to nie racja, że za dużo nie wolno ich smarować, nie?
Weź Tomek, dokręć ten pierścień po swojemu, bo ja nie wiem.
Po swojemu.
Znaczy wiesz, to tak z wyczuciem, bo jak w nieskończoność byś to kręcił, w końcu byś łożysko rozsadził. <laughs>
Powinniśmy mieć taki, wiesz, klucz trochę z ząbkiem, nie? Ale...
Taki jak do roweru był kiedyś.
A, ale może być...
Do konusów.
Ale może być i taki. Tu jest pierścień puchnący i ten pierścień puchnący wychodzi i centruje, nie? Ciach, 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 ciach.
Zaciska to.
A.
Bo łożysko ze stożka i pierścień ze stożka.
No jeszcze wychodzi śmiało. Nie, nie czuć oporu, nie?
Nie, nie, bo potem to dopiero ułożyło.
Hmm. Mój ulubiony przecinak z Biedronki. Kiedyś się chłopaki śmiali, że z Biedronki.
Tomek, uważaj, żebyś nie złapał tego ząbka, bo jak złapiesz, to urwiesz ząbek w tej, w tej podkładce.
No. Wiem, wiem o co. Wiem o co kaman.
Bo ona ma też ząbek.
Dobra, pomalutku. Chyba już nam się kończy regulacja, wiesz?
No to dokręć do któregoś ząbka.
Do, dociągniemy. No.
Na ten?
Tak mi się wydaje. Czy jeszcze spróbujemy?
No to teraz już chyba inny będzie.
No.
Ten.
Ten. Tego.
No tu mam takie różne przyrządy, jak chcesz. Nie wiem, jest taki co...
Do zaginania.
Śrubokręt. Nie wiem. Albo i tamtym. Obojętnie czułem.
Jeszcze bym go tak ciach. Jeszcze takie. I będzie, nie?
Teraz tak. Teraz zostało tylko założyć pokrywkę.
No, ale zobacz, kurde, jak popielniczka, kurde, nie?
No tu, tu się paliło normalnie.
Zobacz. Dzięki Bogu się nic nie stało, ściernisko się nie spaliło, kombajny zjechały, nie?
No to akurat już było pod wieczór, dosyć wyległe zboże, wiatru nie było, może by aż tak nie było się nie...
No, a ja czułem, ty, czułem, mówię, nie wiem, czy pas, czy coś taki, kurde, czułem cały czas, mówiłem ci wcześniej, nie? Że coś czuję, że coś, kurde, albo przypala pasmo na mocarnię, albo coś, że ciężko ma na tym, nie? Ale, ale to wyszło, że to, nie?
Mhm.
Zobaczymy dzisiaj.
Dosyć fajnie oni to zrobili, że tu nie trzeba żadnych ściągaczy i nic. Wszystko można sobie bez problemu to wymienić.
Można na polu to wymienić, tak?
No z tamtej strony było gorzej, bo jest koło pasowe.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to chodzi, pokręcimy, ale...
To jest nowa kalamitka, nic nie smarowana. Ja bym teraz to co? Przekręcamy to chyba też, tak?
No idę wydmucham to, wiesz? To, to, to takie, o, ze spalenizny.
Czekaj. Ja to zapomniałem położyć gdzieś, żeby na to deszcz popadał do, do wody, to by namokło.
Ja to wydmucham albo przetrę jakąś szczotkę.
No dobra. To weź to.
No.
Hmm.
Nowa? Ona cieniutka jest, ona tam wejdzie, ona jest cieńsza chyba tamtej.
Tak?
No jakoś taka bardzo chuda.
Zobaczyłem, bo ostatnio u brata byłem, podpatrzyłem, że on sobie taką kupił, nie? To musi być coś takiego dobre, nie?
No ale to się naciska, czy wciska, czy wyciska, czy jak to się robi?
To wciskasz, nasuwasz, puszczasz.
Zakładasz. No.
No zobaczymy, nie? O, trochę dłuższy wężyk by się przydał, ale to następnym razem. Na razie dobrze sprawdzimy nowość.
No to...
Sprawdzamy nowość, jak to się, jak to się będzie miało.
Już widzę, że przez to, że długie, to będzie problem.
Ale wskoczyło.
Ze skosa. Idzie?
Idzie.
Do środka.
Idzie smar. Czuję, że płynie normalnie. Hmm?
No dobrze.
Poszedł. Nie wiem, ile tam pompować, dwa razy? Czy więcej? Co? Tak mówili, że za dużo. Żeby smarować, ale nie za dużo. A tam był smar? Było widać łożysko smar?
Ja nie rozbierałem tego łożyska.
Aha.
Myślę, że jakieś łożysko, to łożysko na pewno jakiś smar ma. Bo nie wszystkie te łożyska obudowy mają możliwość smarowania. Myślę, że to jest do tego łożyska.
No, no. Tutaj zaraz ściągniemy plandekę, bo tu Małgorzata przyjechała, będzie chciała sobie przegazować bizona, nie? I to zaraz plandekę ściągniemy. Aha. O, akurat smar się skończył.
Może się zapowiedzieć do tego? Nie.
Nie, nie, musiał się skończyć.
No i dobra. Starczy mu się.
No ale zobacz, nic nie puszcza na bok. Patrz.
Nic, no suchutko jest pięknie.
Widzisz, weszło do środka, a nic dookoła, nie? Teraz nabijemy zawód. Zaraz możemy sprawdzić.
No to wiesz, jak najtrudniejsze kalamitki to są chyba od tego, od zwrotnic.
No też tak myślę, że odwrotnie.
Tam się za, rzadko smaruje.
To są najgorsze załamki.
Odsłona. No ma nie padać już, także można go odsłonić.
Co? No teraz ściągnę plandekę, bo Małgorzata chce przegazować bizona, to, to ściągamy.
Mamy zrobione łożysko dwieście, jak ono się nazywało? V K? dwieście dziewięć? Chyba tak. Będzie chodzić. Nówka. Timken.